Co w tej dyscyplinie jest takiego, że przyciąga?
Adrenalina.
W minioną sobotę już po raz ósmy na terenie Sosiny odbyły się tradycyjne zawody triatlonowe Stalowy Sokół 2014.
Ja w niczym wcześniej nie startowałem, to jest mój pierwszy start właściwie w czymkolwiek, także zobaczymy. Ukończyć to będzie sukces.
Trasa jaworznickiego triathlonu składa się z trzech etapów.
Najpierw przepłynąć 400 metrów w zalewie Sosina. Jest to trasa po klinie wyznaczona, czyli płynie się do bojki i z powrotem. Później jest 10 km drogami szutrowymi, piaszczystymi w kierunku Ciężkowic i z powrotem. I jeszcze trasa biegowa 3 km, również w dosyć takim ciężkim terenie, bo troszeczkę po piachu i są to dukty leśne.
W tym roku warunki pogodowe były korzystne dla startujących, chociaż z rana rzęsiste opady deszczu napędziły wszystkim sporo strachu. Jednak tuż przed otwarciem biura zawodów pogoda się unormowała i przed samym startem zawodników zaświeciło słońce.
Wyczerpaliśmy limit półtora tygodnia przed imprezą, ale wiadomo, wiemy, że jednak ilość osób przejeżdżających jest zawsze mniejsza, więc w dniu dzisiejszym mamy 180 zawodników.
W sumie do zawodów zgłosiło się 170 zawodników, a wielu z nich przybyło z odległych miast, m.in. z Wałbrzycha, Nysy czy Płocka.
W triatlonie jest troszeczkę gorzej niż w biegu. Zdecydowanie więcej biegaczy jest z Jaworzna i w 15 za tydzień ponad 150 podejrzewam, że wystartuje. Natomiast w triatlonie to jest w granicach 6-7 osób.
Z powodu dużej ilości zawodników start zaplanowano w trzech seriach. Najpierw o godzinie 11:00 młodzicy, młodziczki, juniorzy, juniorki oraz weterani i weteranki. Po nich o godzinie 12:00 seria druga, pierwsza część kategorii młodzieżowiec senior i młodzieżowiec seniorka, a w serii trzeciej około godziny 13:00 wystartowali pozostali zawodnicy z tego przedziału wiekowego.
Startuję chyba już trzeci raz, ponieważ lubię tą dyscyplinę, jest połączeniem trzech sportów, które lubię.
Biegowo jestem już zaangażowany od lat 90., chyba 92 rok. Pierwszy bieg tutaj Jaworznicka 15, natomiast triatlon, no to jak się tutaj pojawił w Jaworznie, to go tutaj biorę udział w nim, o, tak można powiedzieć.
Z numerem 65 na mecie Stanisław Kraski. Pan Stanisław jest z nami. Gratulacje.
Trzy razy byłem na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o Jaworznian. Trzy razy chyba na drugim. No a teraz to zobaczymy, jaki będzie wynik.
Ósmą edycję jaworznickiego triathlonu można uznać za udaną.
Pan Tomasz Barowski właśnie będzie przebiegał przez matę, oznaczając koniec biegu, koniec zawodów. Jest już z nami na mecie.
Wyniki w poszczególnych kategoriach w najbliższym wydaniu gazety co tydzień.